Cześć, dzień dobry moi podcastowicze. Zapraszam do wysłuchania 261 odcinka podcastu BSS bez tajemnic. Co 2 miesiące ukazuje się magazyn Outsourcing and More i co 2 miesiące na falach podcastu mówię Wam, cóż takiego ciekawego znajdziecie na stronach tego jedynego regularnie wydawanego w Europie czasopisma sektora nowoczesnych usług dla biznesu. I tak też będzie i dziś. Informacje skondensowane, szybkie i treściwe, a do ich pogłębienia zapraszam oczywiście na strony magazynu Outsourcing and More. No to zaczynamy. 98 stron, 25 publikacji, 19 autorów, 3 główne sekcje tematyczne: biznes, inwestycje oraz HR i tylko 10 reklam. Zacznę od wywiadu numeru. Jest to rozmowa, którą przeprowadziłem z Krzysztofem Misiakiem, dyrektorem polskiego oddziału Cushman & Wakefield. Celem naszej rozmowy była obecna sytuacja na rynku nieruchomości. Bardzo ciekawe wnioski i komentarze, do których lektury serdecznie Was zapraszam. Można śmiało powiedzieć, że rok 2020 jest rokiem Krzysztofa Misiaka. Krzysztof realizuje się w nowej roli dyrektora Cushman & Wakefield. Przeprowadził firmę do nowej siedziby, uzyskał miano człowieka roku branży nieruchomości, a to tylko część pozytywnych informacji, jakie dotyczą Misiaka. Także warto zerknąć na wywiad numeru Outsourcing and More i zapoznać się z komentarzem tego najważniejszego w roku 2020 człowieka świata nieruchomości w Polsce. Przejdźmy zatem do części biznesowej. To tu radca prawny Marcin Witkowski z kancelarii Chudzik i Wspólnicy komentuje obszar zdalnego posiedzenia organów spółek kapitałowych. Prawo jest na stałe obecne na stronach Outsourcing and More i drugą bardzo ciekawą publikacją jest Pracownik Zero, czyli prawna analiza sytuacji, jak reagować na podejrzenie COVID-19 w zakładzie pracy. Tu autorami porad są Magdalena Kogut-Czarnowska oraz Marcin Fiałka z Baker McKenzie. Poza prawem, część biznesowa Outsourcing and More to także opis tego, czy automatyzację procesów wdrażać samodzielnie, czy też outsourcować. Odpowiedź płynie od Magdaleny Grzelak z Digital Teammates. To oczywiście nie koniec. W magazynie pojawia się także temat zdrowia i motoryzacji, które to tematy towarzyszą biznesowi na co dzień. Autorkami tych sekcji tematycznych są Małgorzata Morańska z Unum oraz Paula Richter z Kingsman Finance. Dołożę do tego jeszcze szczyptę wiedzy z obszaru marketingu, a konkretnie świeżego spojrzenia na strategię marketingowo-sprzedażową, o której pisze Agata Sfornowska, prezes i założycielka Artemis Creation.
Wspomniałem o automatyzacji procesów? Tak? No to wspomnę jeszcze raz, ale tu już bardziej konkretnie. Jeśli temat automatyzacji SAP jest Wam bliski, to o tym przeczytacie w tekście Kamila Michałka oraz Michała Żurawskiego z Digital Workforce. Taniej, szybciej, efektywniej. Do takich wniosków można dojść po lekturze tego artykułu. Wrócę także jeszcze do branży motoryzacyjnej, gdyż to tu znajdziecie tekst o koniecznym kierunku zmian, jaki wyznacza outsourcing. Tak, outsourcing w branży automotive. Tym tekstem dzieli się firma Cartrack. Outsourcing i usługi biznesowe nie istnieją bez branży Call Contact Center. Nie ma się więc co dziwić, że na stronach Outsourcing and More pojawił się tekst o obsłudze klienta w czasach ogólnoświatowej pandemii. Tym razem temat skomentował Cezary Lewiński z Melon Poland. Obsługa klienta towarzyszy zresztą także wywiadowi, którego magazynowi Outsourcing and More udzieliła Anna Długaszewska, prezes zarządu Björnberg 1781. Jeśli interesuje Was przemysł papierniczy i drzewny, to tu znajdziecie dla siebie coś ciekawego. No to deser. Na deser sekcja SSC Lions w Outsourcing and More. Tym razem w ogniu pytań stanęła Emilia Adamowicz, dyrektor do spraw rozwoju usług w Centrum Usług Wspólnych Carlsberg. To tu poznacie historię Carlsberg Shared Services. Czas rzucić okiem na część inwestycyjną magazynu Outsourcing and More. A tu ponownie solidna porcja aktualności i informacji z polskich miast. Otwieracie nowe siedziby swoich firm? Myślicie o powiększaniu biznesu? Jeśli tak, to weźcie w ręce lub rzućcie na monitory Outsourcing and More i poczytajcie o na przykład nowym kampusie biurowym realizowanym przez White Star w Krakowie, o milionie metrów kwadratowych, które do roku 2025 dostarczy Cavatina, o BPO i SSC w Bydgoszczy, o zdalnej pracy w Kielcach, o work-life balance w Częstochowie, o drugim życiu fabryk w Łodzi, o czystym biznesie na Pomorzu, o tym, jak poznański biznes pokonał kryzys i o tym, jak do Lublina jest coraz bliżej, szybciej i bezpieczniej. Outsourcing and More numer 54 to także publikacje z obszaru HR. To tu przeczytacie o body leasingu, czym jest i dla kogo. Ta wiedza płynie wprost od Piotra Buckiego z JLabs. Piotra zresztą warto także posłuchać w jego autorskim podcaście Biznes w IT. Sam go słucham i bardzo dużo dowiaduję się od niego w regularnie wydawanych odcinkach. Kolejną publikacją jest Miętowy lider przyszłości.
Brzmi interesująco? Jak <laughs> dla mnie tak. O tym, o co chodzi, dowiecie się z tekstu Michała Gieczewskiego z DADECO Group. Na koniec bomba. Wywiad z Izabelą Urbanelis, dyrektor HR z Lion Bridge Polska, która, jak sama mówi, jest teraz coraz bliżej ludzi. Warto przeczytać i poznać styl i sposób pracy dyrektor HR. Doszliśmy do końca, ale jeszcze mam jedną wrzutkę. W Outsourcing and More zawsze promowane i rekomendowane są ciekawe książki biznesowe. Tym razem poznacie dwie pozycje: Zarządzanie w chaosie Ewy Błaszczak oraz Zrozumieć social media Artura Rogulskiego. W sam raz jak na czasy pandemii, czyż nie? Koniec. Tak, zapraszam Was na strony outsourcingandmore.eu. Wchodźcie tam, pobierajcie, czytajcie. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas z magazynem Outsourcing and More. Zapraszam też do stałej subskrypcji podcastu BSS bez tajemnic, który nagrywam dla Was codziennie z różnymi faktami, ciekawostkami i czasami interesującymi, a czasami intrygującymi informacjami ze świata nowoczesnych usług dla biznesu. Tymczasem mówię Wam do usłyszenia. Na razie, cześć, spotykamy się w kolejnym odcinku. Cześć! I to już koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję Ci bardzo za jego wysłuchanie. A jeśli świat outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu interesuje Ciebie bardziej, to zapraszam Twoją firmę do klubu Pro Progressio, bo to tutaj na co dzień tą branżą się zajmujemy. Dzięki i do usłyszenia niebawem. Na razie, cześć!